Yo, siemanko, z tej strony Koks siedem dziewięć dwa. Ten, co nagrywa z Michałem. O, przepraszam, tutaj trochę... O, przepraszam, widać moją rękę. Um, o, tak powinno być lepiej. E, I dzisiaj zagramy w Deathruna. To będzie mój pierwszy odcinek z Minecrafta. E, więc po prostu grajmy już. Ok. I to, jak mówiłem, że to jest pierwszy odcinek z Minecrafta. E, I będziemy grać w Deathruna. Oczywiście zobaczymy, czy uda mi się w ogóle być pierwszym. Jak się, jak się uda, będzie fajnie. Powinno być fajnie. Dobra, więc zaczynajmy. Mm. Dobrze. Um, i jedziemy. Jedziemy z tym koksem! No i nie. Najgorzej. Okej. Okay. A może mi się uda być śmiercią? Też bym się ucieszył. Nawet. O, przepraszam, nie umiem skakać. O, dobra. Yy, nie wiem, czy chciał. No właśnie. Okej, to też się trochę boję, bo tam przechodziła śmierć. Tutaj też się trochę cykam. Okej. Teraz powinno być dobrze. Więc jest okej. Okay. Okej, te, teraz mo- mogę być nawet na pierwszym miejscu, ale nie będę. Ajajaj, nie udało mi się. Okej. Udało mi się. Teraz oczywiście najlepszy ja musiał zmarnować speeda, ale fajnie. Cieszę się. No i jeszcze musiałem wpaść do lawy. Ba- bardzo rozsądne. Jeszcze nie umiem przez to przejść. Jestem głupi. O dobra, lift. Teraz nie zmarnuję. Przynajmniej nie zamierzam. Pyk, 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 pyk. To było fajne. Okej. Na pewno nie będę pierwszy. Ani drugi, ani trzeci, ani czwarty. Naprawdę! Musiałem tego nie zauważyć, że tutaj jest lód. Muszę być aż taki głupi. Dlaczego ja muszę być aż taki głupi? Mm, dobra. Jest, udało mi się być przed tym gościem. E, dziesiąte miejsce. On jedenaste. Zobacz. Dlaczego tutaj gościu stoi? A bo ty już ukończyłeś chyba. Dobra. Czy nie? Ale by była lipa, jak on by tego nie ukończył.
Mogę wam jeszcze tak na szybko mapkę pokazać. Tutaj było to, że spada. Tutaj to, tutaj takie rzeczy. Tutaj to, czego nie mogłem przejść. Tutaj te schody. Tutaj jeszcze to. Tutaj było to. Tutaj T N T. Y, oczywiście lód. O, i game over. A tam dalej y, to już była meta. Więc no, prawie mi się udało pokazać. Tak. Czy mi się wydaje, czy najgorzej. Kropla z oka leciała. Płakał. Czemu mnie cofnęło do menu? Najgorzej. Wywaliło mnie najgorzej. Jeżeli nie widzieliście, to tutaj jest na górze. Bo może niektórzy nie widzieli, chociaż w to mało wierzę. To, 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 to jest złoto przyczepione do... O nie, strażak sam najgorzej! Wszyscy zginiemy! Aaaa! Wszyscy tu zginiemy. Jake. I pyk. O kurde, nie w tą stronę. No! Nope. Okej. Może mi się uda. Tylko trzeba tutaj rozważnie skakać. Jak... Czemu? Co ja zrobiłem? Matko, ile tu ludzi. Tu się nie da skakać, bo jest za dużo ludzi. Strażak... O nie, strażak sam. Okej. Okay. I tu trzeba chodzić właśnie po tych śladach. I to ja raz nie wiedziałem i, i mi się jakoś udało. I stanąłem na barier bloku i takie co? Okej, spróbuję tutaj tak to na szyb... No oczywiście. Bo się zapatrzyłem na kamerę. O, tutaj tak się dobrze skacze. Dobra, rozkminę. Okej, basen, szybko! Okej. I tutaj po lodzie. I tu muszę uważać, bo tutaj nie, już nie można speeda. Jaki fart. Dobra, i teraz tutaj bez żadnego tego się przejdzie. Okej. I tutaj lip! I nie trafiłem, oczywiście. Najlepszy koks. A, i moje imię to Kuba, ale... E, a, i drugi kanał ze mną to jest Michał and Kuba. To jest po prostu drugie konto, jakby w którym nag- mogę nagrywać sam, a czasami nagrywam z Michałem, więc jest okej.
Okej, więc tutaj wysoki skok. I tutaj lip! I nie zdążyłem. Ale jestem trzeci. Da, to tutaj też mogę pokazać. O, jeszcze trzydzieści jeden sekund, to chyba zdążę. E, tutaj się zapadała ziemia. Tutaj były takie ten. E, tutaj było to, na czym zginąłem. Tutaj było to. E, tutaj było to przyprzenie. E, tutaj było to, tutaj to, tutaj T N T, tutaj te skoki, tutaj to, tutaj basen, e, tutaj lód, tutaj przyszybszenie, e, tutaj jakby się pojawiały te i game over. No i nie zdążyłem już pokazać. Mam skoka? Nie mam skoka. Okej. Ale będę trzeci. No. Oj, przepraszam za tą rękę, jestem po prostu upośledzony. O, chciałem jeszcze nacisnąć taki klawisz, dzięki czemu się zawie... Czemu znowu mnie... No dobra, to się teraz... No Murder i Mys-, Murder Mystery. Okej, okay. Więc jedna rundka w Murder Mystery i ja już się będę żegnać, bo już siedem minut jest. Wie-, wiem, że dla niektórych youtuberów o, siedem minut dopiero, e, to tam. Ale ja mam, mogę tylko piętnaście minut nagrywać, więc... No, na kanale Michał Kuba też się da. Bo trzeba zapłacić, żeby ten... Po prostu, dobra, zobaczymy, czy będę murderem, czy detektywem, czy normalnym gościem. A tak w ogóle to sobie grałem, więc mam trzeci level. A, jestem innocentem. No nie, i musiał mi zabrać. Czemu? A, okej, bo on po prostu wyszedł z gry, dobra. Myślałem, że jakiś haker sobie wyszedł po prostu. Ej. Czy jakbym miał skina trawy? Ej, to by mnie nie zauważyli. Ej, to jest dobre. To jest dobre. Panie prezydencie. P, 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 panie prezydencie. Pan prezydent zniknął! Murder go zabił! Murder zabił prezydenta! O nie! Uciekajmy! Ale naprawdę słyszałem, jak on kogoś zabijał. A nie mogę podnieść tej łopaty i przywalić komuś w łeb? O, bo... A, bo... O nie, bo ktoś tutaj zgni... Zgnił. Ktoś tutaj zginął. Zobacz, zbiorę te dwa tokenki. Mam nadzieję, że on nie był murderem. On był murderem, prawda?
Bo tutaj są wenty! Jakie sprytne. Bałwany. Nie. Ktoś tutaj umarł. To ja wolę nie przechodzić. <gasps> Wiedziałem! Normalnie Slenderina! Najgorzej. Myślę, że zdążę jeszcze jedną rundkę nagrać. Dobra, więc jeszcze raz Murder Mystery i już będę kończyć, bo już dziewięć minut. Okej. Ja wiem, że ja tak... Ale naprawdę to już jest ostatnia rundka, bo ja tak... Bo jak to nie będzie ostatnia, to ja tak mówił, że jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze jedna i jeszcze jedna i jeszcze jedna. A nie chcę po prostu tak mówić. Dobra, więc już, już się za chwilę zacznie. Okej. Okay. O, można wejść do łazienki. A mogę to zamknąć? Nie mogę tego zamknąć. Chowam się. Jestem znowu innocentem. Czego nie mogę być kimś innym? Czemu? Ja nagrywam... Detektyw. Ja chcę być koło detektywa. Ja chcę być koło detektywa. Ja chcę być koło detektywa. Dobra, nieważne. Tutaj nic, nic nie słyszeliście. Kurde! Kurde! Bo ktoś kogoś zabił i miałem takie, o kurde. O, tutaj są wenty. Ale ciemno. Czekajcie. A jest na mak. Nie, dobra, ja nic nie widzę. I nie, ja nic nie widzę, naprawdę. Ja, ja tutaj nie mogę być. Uh, you survived. Aha, spoko. Sprawdźmy ile. Yy, dobra, więc ja, ja się będę żegnać. Um, jeżeli spodobał Wam się film, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić więcej takich filmików. Yy, I zapraszam, nam, yy, zapraszam Was oczywiście do lajkowania filmu i zapraszam Was do, także do kanału Michał and Kuba. Tam, tam również nagrywam. I ja, ja to Kuba, nie, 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 nie Michał. Nie, nie Michał. Okej? Okej? Bo, bo Michał nie ma takiego fajnego skina, ja sobie go ściągnąłem. Dobra, więc e, ja się będę żegnał. E, no to... Cza, pa!